Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak wstawić, jak zrobić przezroczystość na obrazku z jednolitym tłem bez konieczności <clears throat> bawienia się typu kolorowanie tego właśnie tych elementów, które chcemy mm, zrobić przezroczyste. I działa to właśnie pod warunkiem, że to jest jednolitego koloru to, które chcemy wyciąć. Zrobimy to w gimpie. A więc ja już tu mam przygotowany jakiś tam y, obrazek, na który sobie wrzucimy coś na przykład na białym tle. Tak to wygląda. Teraz dajemy sobie zaznaczenie prostokątne na przykład. Klikamy prawy przycisk myszy. Dajemy mm, warstwa, przezroczystość i zmień kolor w alfę. Tak to tu wygląda. Tu możemy ustawić kolor, który nas interesuje. Dajemy OK. I proszę, mamy pięknie to zrobione. Teraz możemy to na przykład jeszcze przesunąć, bo wiem, że dużo osób też tego nie potrafi, niezaawansowanych w gimpie. Tu mamy tak, taką ikonkę przesunięcie. I możemy sobie to przesunąć, na przykład ja sobie, przepraszam, fail. Sekundę. O, musimy sobie to zaznaczyć, ten element. Ja sam w gimpie się najlepiej nie łapię. <clears throat> No i to by było w zasadzie wszystko w tym poradniku. Dzięki. Teraz to możemy zapisać oczywiście.